Zielona ścieżka Via Verde Ojos Negros, odcinek między Navajas a Jericą, jest pozostałością po odcinku linii kolejowej, która tym szlakiem przebiegała. Rozebrano pokłady kolejowe, utwardzono nawierzchnię i zaadaptowano dla rowerzystów i pieszych, budując w tym miejsca do odpoczynku, umiejscowione na, na mapce, która się pojawi wkrótce. Kontynuacja piękna krajobrazu z bogatą roślinnością, odkrytymi pokładami skalnymi, ruiny budynków, w tym będących kiedyś infrastrukturą kolejową. Y, idąc tą, tą trasą, y, spotkała mnie niespodzianka, bo niedawno ustawiono y, tam przekierowanie na dwa ciekawe obiekty, które można spotkać po drodze. A jest nim pierwszy obiekt to most biskupa Montañones, wybudowany w tej pięknej dacie, takiej często się powtarzającej, w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku. Miasteczko Jerica otrzymało prawo do postawienia mostu na, na szlaku Traktu Królewskiego biegnącego z Walencji do Teruel na, y, nad rzeką Palancia. Został zniszczony przez powódź już w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku. Odbudowano go w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim. W piętnastym wieku został odbudowany ponownie. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku dokładnie doczekał się ponownej, gruntownej reformy. Pewien biskup Muñatones zapłacił za gruntowną jego re-, renowację. I dlatego po dziś, dzisiejszy się nazywa Most Biskupa Muñatones. Idąc dalej tym oznaczonym szlakiem, dochodzimy w końcu do krzyża z zadaszeniem, kamiennego krzyża.
Jego budowa sięga szesnastego wieku, kiedy Lope Arecho zdecydował w testamencie zapłacić za zabudowę krzyża w tysiąc pięćset jedenastym roku. Początkowo chodziło tylko o krzyż i zwano go krzyżem Peirona. Ale że z powodu deszczy i śniegu i złej pogody w okolicy, które nadwyrężały jego rzeźbę, w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku przystąpiono do budowy dachu. I tak powstał okazały pomnik utworzony z czterech filarów gotyckich wykonanych z kamiennych bloków. Po wewnętrznej stronie dachu widać sklepienie żebrowane, ozdobione obrazami. Zreformowany w siedemnastym wieku i w osiemnastym. Ostatecznie obiektem tym zajęto się w dwa tysiące siedemnastym, bo już był w tak katastrofalnym stanie, że dach mógłby się zawalić. Zabezpieczono go i wzmocniono strukturę. Tak, po, później powracamy z powrotem y, na szlak zielonej ścieżki, mijając y, dość przejmujące ruiny pewnej olbrzymiej restauracji. I dalej już idziemy tym szlakiem i na koniec docieramy, a jeszcze, jeszcze jedno, jeszcze oprócz tego mostu yy, pojawiają się dwa mosty zbudowane w tym czasie, kiedy, kiedy budowano kolej. Jeden był dla trakcji kolejowej, a drugi dla, dla samochodów i dla, dla komunikacji, jaka istniała w, w tym czasie. <laughs> Na koniec docieramy do miejsca docelowego zwanego Santa Barbara, słynącego z pięknego widoku na Jerykę. I Z, z, z tym, z monumentalną wieżą w stylu Mudéjar. Też jest ciekawy, można odwiedzić mały park, który znajduje się obok, poświęcony budowniczym trasie, z przykładami kamieni, które tam ustawiono w formie pomników. No, wkrótce trzeba się pojawić w Jerice, bo jest tam bardzo dużo rzeczy ciekawych do pokazania. Dziękuję na dzisiaj. Zielona ścieżka Via Verde Ojos Negros, odcinek między Navajas a Jericą, jest pozostałością po odcinku linii kolejowej, która tym szlakiem przebiegała. Rozebrano pokłady kolejowe, utwardzono nawierzchnię i zaadaptowano dla rowerzystów i pieszych, budując w tym miejsca do odpoczynku, umiejscowione na, na mapce, która się pojawi wkrótce. Kontynuacja piękna krajobrazu z bogatą roślinnością, odkrytymi pokładami skalnymi, ruiny budynków, w tym będących kiedyś infrastrukturą kolejową. Yy, idąc tą, tą trasą, yy, spotkała mnie niespodzianka, bo niedawno ustawiono yy, tam przekierowanie na dwa ciekawe obiekty, które można spotkać po drodze. A jest nim pierwszy obiekt to most biskupa Montañones, wybudowany w tej pięknej dacie, takiej często się powtarzającej, w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku. Miasteczko Jerica otrzymało prawo do postawienia mostu na, na szlaku Traktu Królewskiego biegnącego z Walencji do Teruel na, y, nad rzeką Palancia. Został zniszczony przez powódź już w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku. Odbudowano go w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim.
W piętnastym wieku został odbudowany ponownie. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku dokładnie doczekał się ponownej, gruntownej reformy. Pewien biskup Muñatones zapłacił za gruntowną jego re-, renowację. I dlatego po dziś, dzisiejszy się nazywa Most Biskupa Muñatones. Idąc dalej tym oznaczonym szlakiem, dochodzimy w końcu do krzyża z zadaszeniem, kamiennego krzyża. Jego budowa sięga szesnastego wieku, kiedy Lope Arecho zdecydował w testamencie zapłacić za zabudowę krzyża w tysiąc pięćset jedenastym roku. Początkowo chodziło tylko o krzyż i zwano go krzyżem Peirona. Ale że z powodu deszczy i śniegu i złej pogody w okolicy, które nadwyrężały jego rzeźbę, w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku przystąpiono do budowy dachu. I tak powstał okazały pomnik utworzony z czterech filarów gotyckich wykonanych z kamiennych bloków. Po wewnętrznej stronie dachu widać sklepienie żebrowane, ozdobione obrazami. Zreformowany w siedemnastym wieku i w osiemnastym. Ostatecznie obiektem tym zajęto się w dwa tysiące siedemnastym, bo już był w tak katastrofalnym stanie, że dach mógłby się zawalić. Zabezpieczono go i wzmocniono strukturę. Tak, po, później powracamy z powrotem y, na szlak Zielonej Ścieżki, mijając y, dość przejmujące ruiny pewnej olbrzymiej restauracji. I dalej już idziemy tym szlakiem i na koniec docieramy, a jeszcze, jeszcze jedno, jeszcze oprócz tego mostu yy, pojawiają się dwa mosty zbudowane w tym czasie, kiedy, kiedy budowano kolej. Jeden był dla trakcji kolejowej, a drugi dla dla samochodów i dla, dla komunikacji, jaka istniała w, w tym czasie. <laughs> Na koniec docieramy do miejsca docelowego zwanego Santa Barbara, słynącego z pięknego widoku na Jerikę i z, z, z tym, z monumentalną wieżą w stylu Mudéjar. Też jest ciekawy, można odwiedzić mały park, który znajduje się obok, poświęcony budowniczym trasie z przykładami kamieni, które tam ustawiono w formie pomników. No, wkrótce trzeba się pojawić w Jerice, bo jest tam bardzo dużo rzeczy ciekawych do pokazania. Dziękuję na dzisiaj. Zielona ścieżka Via Verde Ojos Negros, odcinek między Navajas a Jericą, jest pozostałością po odcinku linii kolejowej, która tym szlakiem przebiegała. Rozebrano pokłady kolejowe, utwardzono nawierzchnię i zaadaptowano dla rowerzystów i pieszych, budując w tym miejsca do odpoczynku, umiejscowione na, na mapce, która się pojawi wkrótce. Kontynuacja piękna krajobrazu z bogatą roślinnością, odkrytymi pokładami skalnymi